Teatr, myślę, jest wszystkim nam potrzebny. Myślimy o tym, żeby oddać się tej magii, która dzieje się na scenie. Czasem zapomnieć o codziennych problemach, czasem identyfikować się z losami tych bohaterów, których oglądamy. To jest taka trochę odskocznia, ale też terapia i myślę, że teatr nigdy nie zginie, teatr będzie zawsze z nami, teatr będzie żywy.
Teatr to jest przedsięwzięcie wszechogarniające. Nigdy nie może się skończyć jego działanie, jego inspiracja w nasze życie, jego moc. To jest medium tak wielkie, które kształtuje charaktery, który daje nam radość, który wyciąga nas z dołków i ze smutków, który daje nam refleksję nad byciem, nad życiem, nad tym, co się dzieje i to, co będzie się dziać i co się działo.
Czego oczekuję? Oczekuję na pewno jakichś takich, bym powiedział, wyższych przemyśleń, głębszych na pewno, głębszych od tego, co teraźniejsze, głębszych od tego, co aktualne, co będzie aktualne przez tylko jakiś czas. No i na pewno wzruszeń, piękna i takiego estetycznego, i też piękna no, bardziej duchowego.
On kiedyś bardzo dużo znaczył z różnych powodów. Miał coś wiele do powiedzenia. Miał wpływ na politykę, na mentalność narodową nawet, powiedziałbym tak. W tej chwili teatr raczej jest rozrywką, no i na szczęście jest kilka takich teatrów jak ten Teatr Kto, który no, coś opowiada sensownego, choć prostymi bardzo środkami, ale bardzo, bardzo tak mądrze i to jest taki spektakl, który można rzeczywiście pokazywać wszędzie, bo bez względu na język to każdy zrozumie.
Świat nigdy nie był tak zjednoczony i podzielony zarazem. W tym tkwi dramatyczny paradoks naszej współczesności.
Idąc za tropem takiej metafory, że w sumie wszystko jest teatrem, to w tym naszym pogmatwanym, pogubionym i dość mętnym teraz świecie niech kultura i sztuka będą dla nas wszystkich jednymi z najważniejszych punktów odniesień, bo wówczas na tej Największej i chyba najprawdziwszej ze scen będzie nam się żyło mądrzej, a przez to lepiej.
Święto ludzi teatru to taki moment, gdy na scenę spoglądamy nieco inaczej, bo także przez pryzmat wszystkich, którzy to miejsce tworzą. Jest to doskonały moment, aby za pracę podziękować tym, którzy chociaż nie na scenie, to jednak są ważną częścią tej teatralnej magii.
Szanowni Państwo, ogromnie się cieszę, że nasza praca jest zauważana nie tylko w naszym mieście, ale też w regionie i w Polsce. Miło mi Państwa poinformować, że i w tym roku nasz pracownik, nasza pracownica otrzyma niebawem nagrodę marszałka Piotra Całbeckiego, marszałka naszego województwa. Chcę powiedzieć tak, pozwolą Państwo dwa słowa na temat Hani, bo ona jest bardzo skromna. Hania u nas jest jak lekarz pierwszego kontaktu. Zanim Państwo przyjdą na widownię, to najpierw trzeba pójść do Hani.
Naszej koleżance Hannie Dasiewicz serdecznie gratulujemy Nagrody Marszałka. Dziękujemy za wiele lat wspólnej pracy, życzymy kolejnych.
Trwa Grudziądzka Wiosna Teatralna pod hasłem Siedem Grzechów Głównych. Ze mną pan Jerzy Zoń, dyrektor teatru KTO z Krakowa. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie panią, witam serdecznie widzów potencjalnych i widzów telewizyjnych.
Panie dyrektorze, bardzo się cieszymy, że możemy zobaczyć pańskie przedstawienie. Arkadia to jest spektakl, w którym nie pada ani jedno słowo, a jednak dużo się opowiada. Mówi się, że to jest taka plastyczna opowieść o życiu od jego początku do końca. Jak pan myśli, jak ta pańska opowieść wpisuje się w te nasze siedem grzechów?
<clears throat> Arkadia rzeczywiście jest opowieścią bez tekstu. Wszystkie moje przedstawienia są bez tekstu. Od 30 lat robię teatr, realizuję przedstawienia, które są oparte na ekspresji aktora, na ciele, na muzyce, kolorze, na przestrzeni i oczywiście przedstawienia plenerowe, z czego teatr KTO jest bardzo znany. Ale Arkadii postanowiłem pokazać los everymana, los nas wszystkich, los ludzi, którzy zdążają, niektórzy mówią, że w religii chrześcijańskiej zdążamy do nieba, do zbawienia. Generalnie Arkadia jest kategorią filozoficzną, która przywołuje nam krainę wiecznego szczęścia i spokoju. Nie wiemy, czy to jest raj, czy nie, czy ona istnieje w ogóle.
I kiedy zobaczyłem ten słynny obraz, gdzie pasterze odkrywają nagrobek i tam jest, a wszystko się dzieje w Arkadii, i tam napisane jest et in Arcadia ego. I ja jestem w Arkadii, to mówi śmierć. Nawet i Arkadia jest tylko przez chwilę. Więc tęsknota tego wiecznego życia Arkadii jest w moim rozumieniu trochę ułudna. Natomiast pokazujemy życie człowieka tu i teraz, od narodzin po wejście, po śmierć, ale pokazujemy jako pewne doświadczenie, które wszyscy mamy, bo umieramy, proszę Państwa, od momentu urodzin. Jak się urodzimy, to powoli umieramy z każdym dniem. Tylko niewielu z nas to rozumie. I stąd potem są wielkie tragedie. Boże, bo ja jestem chory, ja umieram. Tak, umierasz, dajesz następne życie, po tobie następne, następne. Tak to się toczy. To jest trudne do zrozumienia, to jest bardzo trudne do zaakceptowania. To jest strasznie okrutne i zarazem piękne. No czy chcielibyśmy mieć ludzi 200-letnich? Raczej nie.
Ale myślę, że w tym wszystkim, myślę, że trudne jest przede wszystkim żyć i być tu i teraz. My dużo o tym mówimy, że w tym świecie, w którym mamy tyle bodźców, w których tyle rozpraszaczy, czasami nie potrafimy być tu i teraz i cieszyć się tym życiem naprawdę.
Tak, w tym spektaklu z kolei my ogniskujemy uwagę na rzeczach prostych, najprostszych, podstawowych. Tu nie ma nic skomplikowanego. Jeżeli ktoś powie, że nie rozumie tego przedstawienia, to będę bardzo zdziwiony. Trzeba rozumieć też emocjami. To ten spektakl, który porusza najtkliwsze nasze uczucia, czułość, empatię, sympatię, złość, nienawiść. Tu wszystko jest, bo to są emocje. Z tego człowiek jest utkany. Potem dopiero jest rozum. Najpierw czujemy, a potem myślimy, co czujemy, nie odwrotnie. I odchodzenie nasze, ostatnia scena, to w ogóle nawet aktorzy są lekko uśmiechnięci. To oni otwierają drzwi, przyszliśmy, już znikamy, zostawiamy te ławki dla was. Bo pamiętajmy, że tu jest 9 aktorów i 9 ławek.
Myślę, że dotknął Pan ważnego tematu, że wchodzimy, wychodzimy tak naprawdę, ale też jakby zostawiamy coś po sobie. Zawsze zostawiamy na tym świecie jakiś swój znak. I Pan ten znak też na pewno zostawi. Prowadzi Pan od 40, ponad 5, od ponad 45 lat teatr KTO. Tak jak Pan mówił w jednym z wywiadów, zaczynał Pan w takim szaleństwie studenckim, teatrem ulicznym, ciężką pracą. Czy wtedy zdawał sobie Pan sprawę, że będzie miał Pan na tyle siły, energii i też takiej wytrwałości, że ten teatr KTO przetrwa tak długo?
Nawet nie zdawałem sobie sprawy. Chciałem robić to, co robię i Zawsze uważam, że to jest wielkie szczęście od Stwórcy, jeżeli możemy robić to, co robimy, i możemy z tego żyć. Że praca nie jest przekleństwem, a jest błogosławieństwem. Stąd moje przychodzenie na próby to ja traktuję zawsze jak wspaniałe święto. Tych prób jest przez cały czas mnóstwo. Przetoczyło się przez ten zespół ponad 400 aktorów, realizatorów. Poznałem największych twórców na świecie, w Polsce. Współpracowałem z największymi aktorami, ale zawsze powracałem na to podwórko Teatr KTO. Zawsze ten język właśnie niemówiony, nie szeptany, tylko język ciała, gestu był dla mnie najbliższy. Teatr to jest podróż. To nie jest tylko podróż do miejsca Grudziądz, Kraków, Warszawa. Podróż do siebie, podróż do doświadczeń, podróż do innych teatrów, do innych ludzi. Stąd ja zawsze mówię do aktorów, jeżeli nie lubicie hoteli, nie przychodźcie do tego teatru. I podróżowanie było wpisane w filozofię tego teatru od początku. I to, co mi dawało siłę do dalszych poszukiwań pracy, to kiedy się okazało nagle, że w statystykach ministerialnych wychodzi taka książka Teatr, my jesteśmy najbardziej podróżującym teatrem z całej Polski. Bo jeżeli ktoś realizuje 34-5 wyjazdów zagranicznych w ciągu sezonu, my tych wyjazdów mamy ponad 400, ponad 3 miliony widowni na całym świecie. Od Korei po Brazylię, od Stanów Archangielska po Afrykę. No to znaczy, że gdzieś nasz język jest akceptowalny i potrzebny, bo tam nikt nas tam nie zapraszał przez znajomości.
Cudownie się z panem rozmawia, już nie mogę doczekać się dzisiejszego przedstawienia. To jeszcze na koniec zapytam, po tylu latach pracy w teatrze, nie tylko przy KTO, ale także w innych teatrach, którymi pan kierował, dzisiaj ma pan jakieś teatralne marzenia?
Proszę pani, dzisiaj mam jedno bardzo poważne marzenie. I to marzenie zresztą całe życie mi przyświecało. Żeby wyeliminować z teatru kicz. Żeby wyeliminować z teatru byle jakość. Żeby reżyserzy nie szli na łatwiznę. Teatr jest tylko, teatr się dzieli tylko na dwa. Dobry i zły. Może być super farsa, ale farsa prawdziwa i świetna, i może być chałtura. A drugie moje marzenie, żeby wyciągnąć wszystkich sprzed ekranów. I to jest takie marzenie, które się spełnia cały czas. Zauważcie Państwo, im więcej telewizji, im więcej telewizji i komputerów, tym więcej ludzi w filharmoniach, w teatrach, w kinie. Ja pamiętam lata 90., dzwonili koledzy z Londynu. Słuchaj, mamy takie tąpnięcie, nie mamy w ogóle frekwencji. U nas się już to zaczynało. Zachłysnęliśmy się, wideo wszystko poszło, a teraz powoli wraca. A teraz ci sami koledzy dzwonią, że mają po 500 funtów bilety na dwa przedstawienia. To jest niebywałe i nie można kupić.
To fakt, pandemia bardzo nam pokazała, że potrzeba nam wspólnego.
Żywego, tak jest, żywego wspólnego kontaktu. I to ten kontakt daje teatr.
I tego panu życzę i sobie też życzę, żebyśmy nie zapomnieli, co jest dla nas naprawdę ważne, że ten żywy człowiek jest dla nas zawsze najważniejszy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję, zapraszam na przedstawienie.